I mam przykład jednej pani doktor, która jest lekarzem nefrologiem i miała wielkie problemy z kobiecymi sprawami, a ponieważ jest lekarzem, więc sięgała zawsze po te środki, które znała. Tak? One niestety nie dawały żadnego rezultatu pozytywnego. Już w końcu przyszła do mnie i powiedziała, no dobrze, to w takim razie ostatecznie nic już nie pomaga, to spróbuję jeszcze zielonej żywności. I zaczęła pić sok z trawy jęczmiennej i zjadać chlorelę w takich ilościach, jakie jej, ja jej <laughs> tym razem przepisałam. I proszę Państwa, to było nie do uwierzenia, bo minęło między trzy cztery miesiące i e, właśnie <laughs> moja pani doktor, nie moja, bo ja nie chodzę do lekarzy, bo już nie muszę, natomiast znajoma właśnie e, poszła sprawdzić, jak tam jej problemy kobiece. I faktycznie poszła aż do czterech ginekologów, bo pierwszemu ginekologowi nie uwierzyła, że jak powiedział jej, że nic tam nie ma, wszystko zniknęło. No i nie uwierzyła, poszła do drugiego, powiedziała, że zbieg okoliczności. Trzeci już trochę dał jej do myślenia i czwarty jej całkowicie potwierdził, stawiając tą samą diagnozę. Nic nie ma w środku, wszystko wyleczone, wszystko, co było tam niepotrzebne, zniknęło. Dlatego, że nasze ciała mają funkcję samoleczenia. One nie potrzebują żadnych lekarstw. One potrzebują tylko być odżywione i oczyszczone.